Żeby tego nie zrobiła, gdyby miała kochającego męża. A tymczasem w łonie bezbronny skazaniec, jak w celi śmierci, oczekuje na wyroku wykonanie. Ona już zmęczona, zamyka apartament i uderza spanie, tak? Zamyka apartament i idzie w kimę, ha? Posłuchajcie, co będzie dalej. Lecimy, wariaty. Tak. Każde nowe życie to miłości iskierka, o każdą tą iskierkę toczy się batalia wielka. Trwa rzeź niewiniątek, tego nie ukryje żaden make-up, żaden make-up, żaden make-up. Każde nowe życie to miłości iskierka, o każdą tą iskierkę toczy się batalia wielka. Zawsze wybieraj życie, tego się nie lękaj, tego się nie lękaj, Sen tak wyraźny i tak rzeczywisty, znalazła się przez chwilę w miejscu bardzo przyjemnym i zacisznym.
tego się nie lękaj.
Oprócz delikatnego bicia swego serca, czuła ogromne pulsujące serce nad nią, nad tym wszystkim. Czuła, że to serce bardzo kocha i to serce dla niej jest czymś naprawdę bliskim. Nagle jak za ściany usłyszała głos bardzo niski, który mówił o niej. Zlepek komórek po chwili coś zimnego musnęło jej skórę. To potężne narzędzia, które zaczęły chwytać ją jak szmacianą lalkę, powoli rozdzierając delikatnego ciała strukturę. Przerażenie i krzyk: mamo, ratuj! Miażdżący ból to jakiś horror, to jakiś fatum, obraz końcowego rezultatu. Oglądała jakby unosząc się z tego miejsca, zdała sobie sprawę, że to wszystko mogło oprócz perspektywy nienarodzonego dziecka. Zimny, potrzebny płacz, przebudzenie, zerwany płacz ma płacz przez to senne cierpienie. Okamgnienie jej myślenie zmienia się o 180 stopni. Dziś na jej rękach mały bobas, cóż za widok słodki, cóż za widok, bezcenny jej bezcenne pojednanie z Bogiem, którego obwiniała za to, że nie żyją jej rodzice. A dziś sama bez wahania oddałaby życie za tę swoją maleńką iskierkę. Uczynił nam wszechmocny rzeczy wielkie. Zawsze wybieraj życie, by uwielbić Boga życia pięknie, by uwielbić Boga życia pięknie. Zawsze wybieraj życie, tego się nie lękaj, tego się nie lękaj, tego się nie lękaj. W każdym życiu zobacz miłości iskierkę uczynił nam wszechmocny rzeczy wielkie. Dziś uwielbiam Boga życia pięknie, dziś uwielbiam Boga życia pięknie. W każdym życiu zobacz miłości iskierkę uczynił nam wszechmocny rzeczy wielkie. Dziś uwielbiam Boga życia pięknie, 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 właśnie tak. Dziś uwielbiam Boga życia pięknie, dziś uwielbiam Boga życia pięknie. Dziś uwielbiam Boga życia pięknie, dziś uwielbiam Boga życia pięknie. Dziś uwielbiam Boga życia pięknie, dziś uwielbiam Boga życia pięknie.
I tak naprawdę mi się zdaje, że ci wszyscy, którzy zdecydowali się dzisiaj pójść w tym marszu, też uwielbiają Boga w życiu pięknie, uwielbiają Boga w rodzinach. To jest coś niesamowitego, jak wielkim darem jest życie, jak wielkim cudem jest życie. Myślę, że naprawdę dzisiaj możemy tutaj z tego miejsca powiedzieć tak, oddaję Tobie chwałę, Panie, oddaję Tobie chwałę w życiu. Przecież widzimy, jakie są dramaty, jaka jest oto walka, tak? By każdy miał prawo do życia, by każdy mógł żyć. Dlatego tych wszystkich, którzy jeszcze nie podpisali, zachęcam, tam stoją proliferzy w takich żółtych koszulkach, oni troszkę już kurtkami zasłonili niektórzy. Tam można złożyć swój podpis, jeżeli jesteś za życiem, za obroną życia, angażujesz się jako prolifer. Chcesz, żeby każdy mógł się narodzić, żeby nikogo już niewinnego nie można było zabić. Proszę tam po prostu śmigać, sobie podpisywać, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie? Okej? Dlaczego to mówię? Dlaczego jest ten kawałek? Bo jeżdżąc z Piotrkiem po Polsce działamy jako profilaktycy w szkołach. Jesteśmy już od kilku lat, spotykamy masę ludzi, dziesiątki tysięcy ludzi w różnych placówkach szkolnych, wychowawczych, w więzieniach, poprawczakach. Są ogromne dramaty, dramaty ze względu na to, że rodzina jest podkopana, że rodziny rozsypują się dzisiaj jak domki z kart. Widzę to bardzo często, rozmawiamy z młodymi i nie tylko. Rozmawiamy naprawdę z tysiącami ludzi. I powtarza się po prostu to jak w litanii. Powtarza się to, że w rodzinie jest brak miłości. A przecież każdy z nas jest stworzony po to, by kochać i być kochanym. Po to jesteśmy. A pierwsze miejsce, z którego powinniśmy otrzymać miłość, która powinna wypełniać nasze serducho, to jest rodzina. Ale jak niektórzy pewnie już mogą to znać z autopsji, może są takie osoby, że rodzice też mogą zawieść. I zaczyna się problem. Tutaj stoją przed wami naprawdę słabe osoby, nie? Jesteśmy osobami uzależnionymi, jesteśmy osobami trzeźwiejącymi od ponad 7 lat. My to określamy w skrócie, bo to jest tak w języku terapeutycznym, my to określamy w skrócie, że jesteśmy po prostu wolni, nie? Ale nie w takim wymiarze, jak sobie myślisz, nie? Że wiesz, to jest ta wolność, którą ci świat proponuje. To jest coś innego. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. To jest to. I też uwielbiamy Boga w tym, że jest wolność. W tym, że możemy dzisiaj doświadczać wolności. Nie takiej, że wiesz, wszystko ci wolno, ale nie wszystko przynosi ci korzyść. Wszystko ci wolno, ale nie wszystko buduje. Dlatego dzisiaj, wiesz, przed chwilą padał deszcz, jest teraz słońce, a ja czuję się po prostu niesamowicie wolny, czy jest deszcz, czy słońce, chcę oddać Bogu chwałę. Czaisz? Jeżeli chcesz dzisiaj z nami tutaj oddać Bogu chwałę, no to zapraszamy, nie? Jeżeli może dawno tego już nie robiłeś, że kurczę, uwielbiałeś Boga, wiesz, w tym wszystkim, to możesz to zrobić dzisiaj z nami, okej?
O tak.
To dla wszystkich, którzy uwielbiają Boga dzisiaj, z nami bez względu na to, w jakiej sytuacji życiowej się znajdują, okej?
Tak.
Heres, wyrwani z niewoli, lecimy. Tak. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz.
Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. Tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Dajesz mi schronienie, dajesz mi jeść, każdego dnia z miłością o mnie się troszczysz, miłość Twoja przykrywa grzech, przyjmuję to dziś z otwartym sercem prostym. Spłaciłeś mój dług, nie wciągasz mnie w koszty, poznaję Twą dobroć, nie jestem agnostyk. Słowa swe rzucasz, cieciewnie i ostry, Ty jesteś mistrzem ciętej riposty. Proszę, daj siłę, bym nie bał się chłosty. Chcę głosić Twe słowo po świata krańce, w świecie, który częściej jest bezlitosny. Demonom Twe imię chcę zakładać kagańce. Dajesz nam niezniszczalny pancerz, który chroni lepiej niż teflon i kevlar. Nie powstrzymasz tego wyciągniętym środkowym palcem i tak Ewangelia będzie przemierzać osiedla. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. Tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. Tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę w każdym spotkanym człowieku, w oddechu, uśmiechu i we łzach. Oddaję Tobie chwałę światu na przekór, nawet jeśli ten świat nam w oczy sypie piach. Nawet jeśli za chwilę, za kilka sekund nastąpi ogromny jakiś globalny krach, a blady strach okryje całą ziemię, wejdę gdzieś na dach i zacznę wielbić Ciebie za wiarę, za miłość i za nadzieję, za to, że możemy przekroczyć nadziei próg. Prawie zapomniałem, mam jeszcze ciche pragnienie. Boże, daj nam wiarę większą niż publiczny dług, choćbyś był rozłożony i zwalony z nóg przez walkę z nałogiem i cierpienie, ciężkie grzechy i chorobę. Zmierzony i bezradny, gdy zniszczysz podłogę, weź ostatnich sił, krzyknij Jezu, ufam Tobie. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. Tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. Tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Bądź uwielbiony, Panie, dzisiaj, w tym dniu, tak, w tym miejscu, w tym parku, w tym mieście. Uwielbiam Ciebie, Panie, w każdej rodzinie zamieszkującej to miasto. Uwielbiam Ciebie, Panie, oddaję Tobie chwałę w naszej historii życiowej. Bądź uwielbiony, Panie. W tym wszystkim też, co jest trudne i czego nie rozumiemy, chcę oddać Tobie chwałę, bo jestem tutaj, by oddać Tobie chwałę, tak, na wieki wieków. Amen. Bądź uwielbiony, bądź uwielbiony w tych wszystkich osobach, które dzisiaj przetaczają się przez to miejsce już od rana. Bądź uwielbiony, Panie. Dzięki Ci za to spotkanie, dzięki Ci za tą manifestację tego, że czujemy przywiązanie do rodziny i pragniemy stawać w obronie życia. Dzięki Ci, Panie, za to, że żyjemy. Dzięki Ci, że jest teraz słoneczko, że wyszło, a przed chwilą był deszcz. Bo Ty jesteś niesamowicie zróżnicowany, Ty jesteś kreatywnym Bogiem. Tego Boga chcę wielbić, temu Bogu chcę oddawać cześć, bo ten Bóg dał mi prawdziwą wolność. Ten Bóg dał mi nowe serce. Ten Bóg dał mi nowe życie, nowe tchnienie, nowy start, nowe spojrzenie już na wszystko przez pryzmat Jego miłości.
Dlatego rodzimy się na nowo, rodzimy się na nowo w Chrystusie. Dlatego nazywamy się wyrwani z niewoli, bo jest ktoś, kto wyrwał nas z bagna, z niewoli nałogu i grzechu. On nas wyrywa każdego dnia. On tchnie Ducha Świętego i chce też, byś ty otworzył się na działanie tego Ducha. By Duch Święty mógł poruszać się w tobie. Tak, dzisiaj jest uroczystość też zesłania Ducha Świętego. Jeżeli ktoś jeszcze nie czaił, to mówimy. Duch Święty chce przemienić też twoje życie, chce poruszać się w tobie. Chce, byś stał się nowym człowiekiem. Rzeczywiście to jest w naszym życiu. Możesz z tego się śmiać, możesz nie wierzyć w żadne słowo, które padnie przez ten czas, kiedy tutaj będziemy, ale to jest nasze doświadczenie, głębokie doświadczenie tego, że spotkaliśmy Jezusa i że to nie jest żadna legenda, że jest Jezus, który wyciąga do ciebie dłoń, swoje przybite dłonie i mówi do ciebie po imieniu. Mówi do ciebie: kocham cię, kocham cię miłością odwieczną. Mam tak wielką miłość, jakiej nie znajdziesz nigdzie. Mam miłość, która ma certyfikat. To mówi do ciebie. Mówi: kocham cię, mój mały robaczku. Kocham cię. To mówi do ciebie Bóg. Czaisz to? Myślę, że kto chce, te osoby, które tutaj z nami są, jeżeli ktoś chce, może z nami teraz się pomodlić. To będzie bardzo prosta modlitwa, jeśli chcesz. Modlitwa przez gest. Dużo, to nie jest jakieś wymagające strasznie, nie?
Także zapraszamy tych wszystkich, którzy tutaj są naprzeciwko nas, żebyśmy powstali teraz.
No wstańcie, ojejciu, co tam szkodzi, nie?
Raz. A jeżeli nie traktujesz tego jako modlitwę, to możesz to potraktować jako taki fitness, dobra?
Taką lekką gimnastykę, okej?
Możemy się poruszać. No i chcemy zobaczyć, czy tu jesteście, kochani, z nami, bo chcemy z wami troszkę nawiązać też dialogu, żeby to nie był monolog, dobra? Także wjeżdżamy, to będzie poprzez gest. Także
Jeśli chcesz, odpowiadasz. Jeżeli chcesz ognia miłości, tym ogniem jest Duch Święty, tak dzisiaj wezwijmy go, okej? Jeśli chcesz, odpowiadasz gestem.
Tak jest.
Jeśli nie chcesz, nie musisz, możesz stać po prostu jak manekin albo patrzeć się gdzieś tam, wiesz, w drzewa w drugiej stronie, nie?
Tak jest.
Wiesz, to biega, nie?
Także kochani, wjeżdżamy, mimo że nas jest garstka, tu pod sceną, Może
Przyjechaliśmy tutaj, to było też wielkie zdziwienie. Ja patrzę, a gdzie jest scena? <laughs> A tu pan Augustyn mówi, tutaj mówi, nie? A patrzę, kurwa, co my mamy do fontanny to mówić, nie? Wiesz, a tu sikała ta fontanna, ale już ona nie sika, ale możemy teraz się z wami pomodlić.
Okej.
Jeśli chcesz, chodzisz to gestem, ale jeśli tylko chcesz, nie?
Jeśli chcesz, jeśli tylko chcesz.
Tak, tak. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie.
Jeszcze mocniej!
Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie jeszcze mocniej.
Dłonie, jesteście!
Ha. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech nad głową klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech nad głową klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech nad głową klaszcze w dłonie. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech nad głową klaszcze w dłonie jeszcze mocniej, niech nad głową klaszcze w dłonie jeszcze głośniej, niech nad głową klaszcze w dłonie.
Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie jeszcze wyżej.
Falujemy!
Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie jeszcze wyżej. Bang! Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Uwaga, teraz jest bardzo ważny moment, żebyśmy mogli pomodlić się w taki sposób, bardzo dziwny, może dla ciebie, za osoby po lewej i prawej stronie.
Bardzo ważny.
Może się nigdy nie modliłeś pod bit hip-hopowy, to dzisiaj masz okazję, pierwszy raz w życiu może, okej? Teraz zrobimy coś takiego. Jeśli chcesz do ognia miłości Bożej dla osoby po lewej i prawej stronie, jeżeli kogoś masz, może po lewej tylko, no to zrobisz to tylko w jednej osobie, to robimy coś takiego. Ja mówię, zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Przez taki gest za chwilę to zrobimy, dobra? Uwaga! Halo? Uwaga! Jesteście? Bang! Tak. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie.
Zobaczyłem ogień.
Zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, bracie szalony. <laughs> Uwaga! Naprawdę teraz, jeżeli chcesz, to dalej będziemy wzywać Ducha Świętego. Tak, jeżeli już to słoneczko wyszło, jest taki gest. To są otwarte dłonie. Może nigdy, może modliłeś się, ale w taki sposób jeszcze nie. To jest gest otwarcia na Ducha Świętego. Myślę, że dzisiaj w ten dzień bardzo ten gest jest potrzebny, by to zrobić. Otwarte dłonie, czyli stajemy przed Bogiem, że po prostu mamy puste dłonie. Z czym możesz przed Nim stanąć tak naprawdę?
I to jest też nasze takie świadectwo, pokazanie ludziom, tak, ja otwieram swoje dłonie na gest Ducha Świętego, który chcę przyjąć.
I możesz otworzyć te dłonie wysoko, jeżeli się nie wstydzisz, możesz tak otrzymać sobie, tak jakbyś czekał na datek, okej? Też tak możesz zrobić, nie? Bo w sumie czekasz na Ducha Świętego, który jest obietnicą Ojca, który jest wodą żywą, który jest ogniem. Jest wodą żywą, która chce ugasić wszystkie twoje pragnienia. Myślę, że to jest bardzo ważne. Także jeżeli chcesz podczas tego utworu, możesz sobie w sercu powtarzać, przyjdź Duchu Święty, możesz zamknąć oczy. Jeśli nie chcesz otwierać dłoni, to chociaż połóż rękę na sercu i mówisz, przyjdź Panie, poślij swego ducha, poślij swego ducha na nas. Dotknij mojego życia, przemień moją rodzinę, przemień to miejsce, w którym się znajduję co dzień.
Przemieniaj te miejsca pracy, szkołę, uczelnię. Przemieniaj te wszystkie miejsca, Panie. Tchnij swego ducha tam, by Duch Święty mógł przemieniać tą ziemię, gdzie się znajdujemy. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Okej. Przyjdź, Duchu. Jak tam dobrze słychać? Słyszycie dobrze beat? Tak czy nie?
Raz, raz.
Okej, dobra.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty, tak.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Tak. W imię Jezusa prosimy. Przyjdź, Duchu Święty, do tych wszystkich osób, które dzisiaj tutaj są. Tak.
Przyjdź, Duchu Święty, ze swym ogniem. Przyjdź, Duchu Święty, tu gdzie kresy wschodnie.
Niech zapłoną jak pochodnie
Języki ogniste.
Swoją miłością rozwala szatański system. Wściekłe demony
uchodzą stąd z wiskiem.
Nawracajcie się,
Królestwo Boże jest bliskie.
ZYK
wjeżdża dziś z okopiskiem.
Dla mnie żyć to Chrystus,
a umrzeć jest zyskiem. Umrzeć w stanie łaski z uśmiechniętym pyskiem.
Nieodurzony haszem, wódą czy piwskiem. Tylko wodą żywą
ugasisz pragnienia wszystkie.
Nie łykam bredni, które
podaje establishment.
Stwórz, Duchu Święty,
we mnie serce czyste.
Zabierz mój egoizm, Ty wiesz, co mnie boli,
zrób ze mnie altruistę. ty jesteś jak miłości anaboli.
Kierunek tam wyznaczasz
lepiej od busoli. To twego działania efekt, niszczysz mój defekt.
Nikt nie jest perfekt,
co dzień świat składa kuszącą ofertę.
Oferta świata
kontra Jezusowe serce.
Przyjdź, Duchu Święty,
daj miłości kwintesencję. Przyjdź, Duchu Święty, daj miłości kwintesencję.
Tak. Przyjdź, Duchu Święty, prosimy, prosimy Ciebie na co dzień.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, tylko w Twojej miłości pragnę już żyć. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, tylko w Twojej mocy pragnę już żyć. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, do tego miejsca. Przyjdź, Duchu Święty, do mego serca. Przyjdź, Duchu Święty, do tego miejsca. Przyjdź, Duchu Święty, do mego serca, do mego serca.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, jak życiodajny potok. Ha.
Przyjdź, Duchu Święty, jak życiodajny potok.
Z Tobą w jednym momencie
mogę stać się poliglotą.
Ty pocieszasz mnie, gdy życie
staje się Golgotą. Przyjdź i zatanuj grzesznej ludzkości kwotą.
Chroń nas, dobry Boże,
przed każdym despotą.
Naszą głupotą sprawią stał się jak Twojego Służący potężnej miłości Boże, który oświeceniem
światła foton. Ślepiejący strumień, dla zaćmionych sumień. Stąd na nas palek lecie z nieba w gwałtownym szumie.
Ty sprawisz,
że z łami głowy chodzą strumień, a w ciało przyobleką się kości zeschłe.
Krzyż Chrystusa
miłości Bożej jest atestem.
Dzięki, że stworzyłeś dla mnie Stoję patrząc błękit
niebo bezkresne. uniesionych rąk gestem. Dzięki Ci, Duchu Prawdy, dzięki, że jesteś. Dzięki Ci, Duchu Prawdy, dzięki, że jesteś. Dzięki Ci, Duchu Prawdy, dzięki, że jesteś.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź tylko w Twojej miłości.
Pragnę już żyć, przyjdź Duchu Święty, przyjdź, przyjdź Duchu Święty, przyjdź, tylko w Twojej mocy. Pragnę już żyć, przyjdź Duchu Święty, przyjdź, przyjdź Duchu Święty, do tego miejsca, przyjdź Duchu Święty, do mego serca, przyjdź Duchu Święty, do tego miejsca, przyjdź Duchu Święty, do mego serca, do mego serca.
Przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, wypełniaj, wypełniaj te wszystkie miejsca, które są zniszczone przez grzech, przez nienawiść. Te wszystkie miejsca, które niszczy demon, szczególnie w naszych rodzinach. Prosimy Cię, Jezu, tchnij na nas swego Ducha, tchnij Ducha Świętego na nas. Prosimy, by Duch Święty przychodził ze swoją miłością do naszych rodzin. By Twoja miłość, Panie, wypełniała te wszystkie miejsca zniszczone. By Twoje światło wypełniało te ciemności, które są w naszych rodzinach, w naszych domach. To, co zniszczył alkohol, przemoc, rozwiązłość, rozwody lub jakieś inne chore sytuacje. Prosimy, byś Ty to naprawiał swoją miłością, byś Ty posłał tam swojego Ducha, który jest Duchem Pocieszycielem. Niech On wchodzi, niech On wchodzi we wszystkie te miejsca. Prosimy Cię, Jezu, w Twoje święte imię, byś Ty to wszystko naprawił poprzez Ducha Świętego. Tchnij, tchnij Ducha Świętego, Panie, na nas. Niech tam zagości Twoja miłość i pokój. Tak bardzo potrzebujemy pokoju serca na co dzień. W tym zgiełku dnia codziennego, Panie. Ty widzisz nasze troski, nasze zwątpienia. Przyjdź z męstwem i z odwagą wystawiać odważnie kroki co dzień, byśmy mogli nie poddawać się tej rzeczywistości, która często jest przytłaczająca. Prosimy o Twoje wzmocnienie. Prosimy o zastrzyk Twojej miłości, Panie. Niech to się rozlewa w tym miejscu. Niech się to rozlewa w tym mieście. Niech się to rozlewa w naszych rodzinach, Panie. Amen.
Amen.
Uwaga! Kto chce, bo słowa mają moc. Kto chce, żeby te słowa zaistniały w jego życiu, to jest słowo pieczątka. Tym słowem jest słowo amen. Czteroliterowe, bardzo proste, ok? Czyli jeżeli chcesz, żeby to zaistniało, ta modlitwa w twoim życiu, to powtarzasz za nami amen, ok? Bardzo proste, nie?
Tak, amen, żebyśmy was usłyszeli po prostu, dobra?
Bo chyba... Czyli musisz powiedzieć, żeby to przeleciało przez tą fontannę, bo ja nie będę wiedział, czy wy rzeczywiście to pieczętujecie, ok?
Dobra?
Bo ja nie będę wchodził tam na kulę, nie wiem co to jest, na te kulki, żeby to usłyszeć, dobra?
Więc kochani, uwaga, my mówimy amen, wy lecicie amen. Amen!
Ej, no ja nic nie słyszę tutaj. Jeszcze raz, uwaga.
Słabo, słabo.
Kto chce, żeby to zaistniało, robi to 4 razy głośniej. Oczywiście mordę drze, okej? Uwaga.
Amen!
Amen! O, już lepiej, jeszcze lepiej, ale jeszcze słabo, jeszcze słabo, wariaty.
Okej.
Jeszcze słabo, jeszcze jeden motyw, okej? Jeszcze raz. Tylko bym prosił tu pana akustyka, mogę na chwilę? Mogę na chwilę, żeby tutaj ten lupik troszeczkę podgłosić? Okej, bo chcemy tą pieczątkę za chwilę położyć pod bit, okej?
Okej. Podbit, ale zanim podbit, chcę usłyszeć samych panów. Sami panowie, ja mówię amen, a wy panowie na grubo lecicie amen.
Jeżeli tutaj są, to oczywiście amen.
Uwaga panowie, amen!
No trochę jest tych panów, uwaga, teraz same panie. Amen! Okej, dobra. I jedziemy z tym podbicik, uwaga, uwaga, prawą łapkę w górę, kto prawą łapkę, kto się nie wstydzi, podnosi prawą łapkę elegancko, ugięte kolanki i potem bić, dobrze, dobrze. Pobujamy się chwileczkę i zaraz wjedziemy to pod bit, tak?
Okej?
Dobra, tak.
Jeśli tylko chcesz, to pieczętujesz to pod ten beat, czyli my będziemy mówić amen, a wy odpowiadacie amen pod ten beat.
Jeśli tylko chcesz. Ej, kolana!
Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko chcesz, ha? Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko chcesz, ziomek. Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko chcesz, jeśli tylko chcesz, oczywiście, jeśli tylko chcesz.
Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko chcesz.
Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen. Teraz wy! Nie słyszę. Amen i jeszcze raz. Ha? Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen, amen. Panowie sami. Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen,
Amen. Panowie! Panowie!
amen. I księżniczki same, he? Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen, amen. I wszyscy na maksa, uwaga! Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen. Nie słyszę! Amen!
Jeszcze raz, uwaga, jeszcze raz!
Ostatni raz! Jeśli chcesz, by miłość Boża lśniła w twoim sercu jak diament, to krzyknij amen, amen, amen. Cia!